Program S B C, czyli Program Wspierania Społecznego Budownictwa Czynszowego, polega na tym, że Bank Gospodarstwa Krajowego pożycza tanio i na długi okres pieniądze inwestorom rynku mieszkaniowego, czyli T B S-om, spółdzielniom mieszkaniowym i spółkom komunalnym. Ostatnio zostały wprowadzone duże zmiany w pakiecie mieszkaniowym, czyli pakiecie ustaw zmieniających niektóre ustawy wspierające rozwój mieszkalnictwa. Po pierwsze, zwiększony został grant, czyli wsparcie bezzwrotne dla gmin współpracujących z takimi inwestorami z Funduszu Dopłat. Do tej pory ten grant wynosił dwadzieścia procent wartości inwestycji, obecnie wynosi od dwudziestu pięciu do nawet trzydziestu pięciu procent. Po drugie, został wprowadzony Rządowy Fundusz Rozwoju Mieszkalnictwa, z którego dodatkowo gminy mogą pozyskać środki na budowę mieszkań, dziesięć procent wartości przedsięwzięcia w przypadku istniejących T B S-ów i do trzech milionów złotych w przypadku tworzenia nowych tak zwanych społecznych inicjatyw mieszkaniowych. Najemcy w programie S B C będą mogli po raz pierwszy w historii skorzystać z opcji dojścia do własności. Do tej pory mieszkania były objęte zakazem wyodrębniania na własność, a teraz w całym programie S B C zarówno nowo powstające mieszkania, jak i te, które dotychczas już zostały przez te pięć lat wybudowane, będą mogły być wykupione przez, e, mieszkańców. Opcja wykupu mieszkania dotyczy również lokatorów w spółdzielniach mieszkaniowych. Kredytobiorcami w programie S B C mogą być, e, towarzystwa budownictwa społecznego, zarówno gminne czy publiczne generalnie, jak i prywatne, spółdzielnie mieszkaniowe i spółki komunalne. Kredyty S B C udzielane są przez B G K na bardzo długi okres, nawet do trzydziestu lat. Poza tym są wyjątkowo korzystnie oprocentowane. Klient płaci tylko i wyłącznie równowartość stawki WIBOR trzymiesięczny, czyli dzisiaj jest to około zero przecinek dwa procent. Zarówno w Funduszu Rozwoju Mieszkalnictwa, jak i w Funduszu Dopłat będzie bardzo dużo środków, to są wielomiliardowe kwoty. A jeżeli chodzi z kolei o akcję kredytową, czyli o środki, które B G K może przeznaczyć na, e, udzielanie kredytów, to jesteśmy na poziomie powyżej miliarda środków dostępnej puli na następną edycję programu. Zmiany zawarte w programie mieszkaniowym będą korzystne zarówno dla inwestorów, czyli właśnie S I M czy T B S, spółdzielni mieszkaniowych i spółek komunalnych, jak i dla samych najemców, którzy będą mogli wykupić wynajmowane mieszkania. Jeżeli jakiś istniejący bądź potencjalny inwestor w programie S B C chciałby uzyskać więcej informacji na temat tak zwanego pakietu mieszkaniowego i wprowadzonego, e, w nim zmian, serdecznie rekomenduję kontakt z, z ekspertami Departamentu Kredytowych Programów Mieszkaniowych w Banku Gospodarstwa Krajowego.